I know what's to come. Though I'm feeling happy now, don't knowing I'm drunk. Always and never always lets me down. 'Cause I always stay too long. Long enough for something to go wrong. I'm in a room, 'cause I want you lying down. Right into the wall. The police are on their way right now.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Tomasz Kuchar. Jesteśmy na fantastycznej imprezie, na wielkim teście flotowym. Nie mogę się oczywiście doczekać wyników dzisiejszego konkursu. Podczas imprezy Motor Show będzie VIP Day i tam się dowiecie, który samochód okazał się najlepszy.
I got my girlfriend rigging me, belling me up. I know I should probably answer, but I just can't be fucked. I got my peeps there with me and I'm having a blast. I'm feeling so fucking good right now, I want it to last.
Agata Stachaszewska, po raz pierwszy jako Alfabet Polska Fleet Management, we wcześniejszych latach jako ING Carlease Polska. Zmieniła się u nas nazwa firmy, logo, właściciel. Kompleksowa oferta leasingu operacyjnego zarządzania flotą pozostaje taka sama.